Witajcie ponownie, z tej strony Kantal. Pora na rozwiązanie konkursu, który został ogłoszony przeze mnie dość dawno. Wiem, że się niecierpliwicie, a nagród mamy dwie. Pierwszą z nich jest gra o nazwie Reventure, druga to gra o nazwie Lovely Planet dwa. Więc moi drodzy, z racji tego, że mam dwa klucze, pora wylosować dwóch zwycięzców. Najpierw losujemy grę Reventure. Kufel jest na miejscu, oczywiście wasze niki, imiona i nazwiska są w środku. Tam da, tam da, tam da, da, dam. I mamy pierwszą osobę, a jest nią Kamil Turek. Bardzo proszę, gratuluję. I pora na osobę drugą, czyli Lovely Planet dwa. Tam da, tam da, tam da, da, dam. I mamy tu Paweł Podedworny, proszę bardzo. Moi drodzy, proszę was o to, abyście zgłosili się do mnie na maila po nagrody. Dzięki temu prześlę wam klucze, które będzie można aktywować na Steamie. Jeżeli macie ochotę wziąć udział w kolejnych konkursach, zapraszam was bardzo serdecznie do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych filmów, w których będzie taka możliwość. Jeżeli macie ochotę, zostawcie suba, followa lub lajka, jeżeli jesteście nowymi widzami. Będzie to bardzo pomocne na drodze do pięciuset subów, które już niedługo zostanie, mam nadzieję, przeze mnie osiągnięta. Dziękuję serdecznie, życzę miłego dnia, na razie, cześć!